Witam serdecznie na konferencji prasowej poświęconej temu dużemu wydarzeniu sportowemu, które nas czeka już 20 kwietnia. Bydgoszcz będzie organizatorem kolejnej Grand Prix na żużlu. Liczymy oczywiście na to, że będzie pełen stadion, będą zawody na wysokim poziomie sportowym, będzie dużo emocji. No i oczywiście, że na końcu to nasi zawodnicy będą stać na podium. Ja jeszcze w ramach wstępu poinformuję, utworzony został także komitet patronacki. Panowie tu siedzący zaproponowali, abym stanął na jego czele i tak się stało. Jednocześnie w ramach tego komitetu honorowego znaleźli się pan Janusz Zemke, pan Tadeusz Zwiefka, pan Piotr Całbecki, pani Dorota Jakuta, pani Ewa Mes, pan Paweł Olszewski, pan Andrzej Witkowski oraz pan Marek Gotowski.
Chcieliśmy zacząć od prezentacji motywu plakatu, który będzie nam towarzyszył. Mamy go w tej chwili pokazanego. Mówimy o motywie, dlatego że nie mogliśmy przygotować pełnego plakatu. Dopiero dzisiaj to nastąpi, ponieważ w nocy zakończyły się rozmowy ze sponsorem tego wydarzenia i sponsorem generalnym zostaje firma Motor Sport Wash. Jest to motyw, który będzie nam towarzyszył na biletach podczas wszystkich wydarzeń, na których będziemy promować Grand Prix w Bydgoszczy. Miło nam poinformować, że nasze starania zostały uwieńczone sukcesem i dziką kartę na zawody Grand Prix w Bydgoszczy otrzymał nasz zawodnik Krzysztof Buczkowski. Potwierdzenie też nadeszło w dniu wczorajszym. Zawodnikami rezerwowymi będą również nasi zawodnicy, będzie Szymon Woźniak i Mikołaj Curyło. To mamy już potwierdzone, także bydgoski akcent na zawodach Grand Prix
Zainteresowanie jest bardzo duże. Mamy tu przedstawioną liczbę 8024 bilety są sprzedane bądź zamówione z sumy ogólnej 13 024, co stanowi 61,5% sprzedanych bądź zamówionych biletów.
do wczoraj.
To zainteresowanie w ostatnich dniach po tym sukcesie w Auckland wzrosło i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Ja mam taką nadzieję, że będzie tyle kibiców, co w roku 2010. Osobiście chciałbym, żeby ten sukces był porównywalny z pierwszą rundą Grand Prix z Auckland, a jak wiadomo, mamy tą dziką kartą, którą prezes Deresiński przedstawił. Mamy swojego zawodnika Krzysia Buczkowskiego, który w 2008 roku zdobył jeden punkt. Ja myślę, że ten jeden punkt, że tak powiem, zwielokrotni i przynajmniej stanie na podium. Mamy swojego zawodnika Grega Hancocka, dwukrotnego indywidualnego mistrza świata, także jesteśmy ze sprzedaży biletów bardzo zadowoleni, a jeżeli chodzi o szczegóły, to trybuna główna, która może pomieścić 954 miejsca, w tej chwili zostało 62 miejsca tylko wolne. Sektor A, który żeśmy przedłużyli o dwa sektory, sektor 11 i 12, W tej chwili mamy około 1600 miejsc wolnych. Jeżeli chodzi o sektor B, gdzie mieliśmy do sprzedaży 6,5 tysiąca miejsc, w tej chwili mamy około 3240 biletów do sprzedaży i trybuna mobilna, która składa się z czterech sektorów. Dysponowaliśmy na tej trybunie mobilnej 2673 miejscami. W tej chwili w 56% jest ona już, że tak powiem, wysprzedana.
Jeżeli chodzi o komunikację miejską, to będzie wzmocniony tabor autobusów i tramwajów już od godziny 15 w dniu zawodów i po zakończeniu zawodów. Będą osoby specjalne, które będą wydelegowane do kierowania tą komunikacją i w zależności potrzeb oraz nasilenia się osób, które będą chciały dojechać lub odjechać ze stadionu, będą przekierowywać ten tabor w różne kierunki osiedli w Bydgoszczy. Dla autobusów, mikrobusów oraz również samochodów osobowych chcemy poprosić, żeby to mocno wyartykułować, parking przy Łuczniczce, bo to jest żabi skok, przejście przez kładkę i na stadion, a jednak to w dużym stopniu również jakby tym osobom, które przyjadą, pozwoli na spokojne dojście do stadionu, a nie jeżdżenie po całym mieście i szukanie miejsca. Również będzie można parkować w parkingach strzeżonych przy szpitalu Jurasza, przy stadionie od ulicy Curie Skłodowskiej, tutaj zaraz przy wjeździe na stadion, ten parking też będzie udostępniony na płatny parking, przy Bazylice od ulicy Ossolińskiej. Natomiast będzie jeszcze jeden zewnętrzny parking, ale to jest parking przeznaczony dla klubu. To jest parking naprzeciw Komendy Wojewódzkiej Policji przy Powstańców Wielkopolskich i tam na tym parkingu generalnie będą parkować nasi goście oraz osoby, które będą posiadały złoty bilet kibica. To było.
Podczas Grand Prix 20 kwietnia inaugurujemy również współpracę z naszym nowym partnerem gastronomicznym i planujemy otwarcie baru naszego S2, czyli baru, który będzie bar restauracyjny, który będzie pubem sportowym. Można kupić bilety oczywiście przez Kup Bilet. Przyjmujemy również zamówienia i sprzedajemy bilety w kasie. I tak będzie do ostatniego dnia. W piątek będziemy w kasach biletowych. Od 12 również będą dostępne w kasach biletowych. No i w sobotę kasy biletowe również będą czynne od 10.
W dniu zawodów o 10.
Przepraszam, w dniu zawodów od godziny 10.